40.
Okej, jesteśmy na kolejnym meczu eliminacyjnym, grupowym. No i tutaj witamy debiutanta po raz pierwszy w turnieju Rosenhof Darek Cup. Zawodnik z Gryfowa, Daniel KUCZ. A gra przeciwko Klaudii WITAS z Bolesławca.
Ale piła.
No i widzimy, że Klaudia nie oszczędza Daniela. Klaudia znana jest tutaj naszemu środowisku, bo to jest ostatnio zwyciężczyni dwukrotna bonus turnieju. A to jest turniej dla wytrwałych, bardzo wymagający, bardzo fizyczny. Trzeba cały dzień grać, wytrzymać, oszczędzać siły, aby później... O, zobaczmy. O, brawo. Wydanie próbował jakiegoś skróta, ale ja tutaj mam konkurencję telewizyjną. Rodzina Witasów, proszę.
A to pan Darek.
Norbert, tato, filmuje córkę i bardzo fajnie, na pewno będzie w domu jakaś analiza. A my wracamy z powrotem na kort. Z tego, co się dowiedziałem, to był 2-1 wynik. Chyba już jest 3-1, bo serwuje Daniel. No i co, wykończy akcję Klaudia? Nie.
No, stanęła na prostych nogach.
Nie. Poprzedzające uderzenie, bardzo ładny taki page forehand, a później gdzieś zabrakło tej koncentracji.
Bo pękają.
Tutaj widzę, że ludzie tak sobie zakrywają te piłki, później one chyba gdzieś tam znikają albo nie znikają.
Wodę utlenioną masz?
Kurczę, to jest jedyne, czego właśnie nie zapakowałem do torby. Co ci się stało?
No, wiesz, ja sobie perfumy.
Uderzyłeś? A starłeś. A ja, bo to jest duża temperatura powstaje, no. Pomyślimy coś zaraz, Wojtek. Poczekaj, bo przeszkodziłem temu drugiemu kamerzyście. To chyba konkurencyjna stacja z Polsatu. A my tutaj w mieście europejskim, więc Eurosport. No i patrzymy, jak sobie daje radę debiutant Daniel KUCZ. No. Przez środek to tak nie za bardzo. Zaraz będzie się Klaudia mściła. No, ładne uderzenie. No muszę przeszkodzić Norbertowi.
No, widzimy, że Klaudia tutaj ostro walczy. O, ładna piłka. No tak się wydawało, że gramy przeciwko kobiecie, gramy przeciwko dziewczęciu, można powiedzieć jeszcze, młodej kobiecie i tak się wydaje, że tu będą jakieś tam piłeczki sobie hop, hop. A tutaj nie, tutaj jednak Klaudia potrafi piłkę przyspieszyć, zagrać płasko, szybko. Tu mamy kolejny dowód, że tennis to nie jest siłowy sport. Dużo technika odgrywa dużą rolę. Nawet można być wątłym, a wykonać naprawdę szybkie, mocne uderzenie, które stawia pod ścianą przeciwnika. Daniel na Klaudię. No tutaj Daniel popisał się mocnym uderzeniem, mocnym serwisem. No zobaczymy. 3-1. 4-1 będzie to już dużo, aczkolwiek grając w tak zwanym długim secie, to niekoniecznie jeszcze można nadrobić coś. Chyba jest 3-2. Daniel, 3-2, 2-3.
2-3. 3-2 dla.
Jak ocenisz, jak się gra z kobietą, młodą kobietą?
Zaraz po, bardzo proszę o zdjęcie. Z kobiet.
<laughs> Prawda?
No, rewelacyjnie się gra.
Ciężko, ciężko. Wydawałoby się, że tutaj jakieś miękkie piłki będą latać, balony na ten, a tu nie. Tu jest tak, wszystko płaskie, szybkie.
Wszystko płaskie, piękne.
A zresztą gra tak samo jak i ty, bo ty też grasz płasko, szybko.
Dokładnie. Może w debla razem zagramy.
No to witamy teraz w akcji debiutanta. Daniel KUCZ, Gryfów.